Najpierw przejdę w jedną stronę i z powrotem, a potem będę pomijać co drugie kółko, ale wracać to będę tyłem, co nie?
Och, Jaśmino, jesteś strasznie rozczochrana.
Dzień dobry, Bungie. Cześć, dzieciaki. Ło, wcześnie wstaliście.
Mamy ważne sprawy.
Ej, czemu stoimy? Przecież tu nie ma drabinek.
Chodzimy na te drabinki codziennie od dwóch tygodni.
Tato, no jedźmy!
Córeczko, ja rozmawiam.
<laughs> Nie będę was zatrzymywał. Pa, dziewczynki.
O, no dobra. Na razie, Roko. Blue, jeżeli rozmawiam ze znajomym, to nie przerywaj w taki sposób, zgoda?
Tato, mam dobry plan. Nie wolno ci się zatrzymywać i rozmawiać ze znajomymi. Musisz nas zabrać prościutko na drabinki. Żadnych postojów.
Hmm, to ciekawy plan. Wiesz co? Ja mam jeszcze lepszy. Będę robił to, co chcę, a ty nie będziesz mi rozkazywać.
Nie, okropnie nudny plan. Lepiej trzymajmy się mojego.
No dobra, nie ma sprawy. Mm.
Czekaj, co robisz?
Jej, jedziemy się bawić w domu.
Niech będzie twój plan.
Dobra decyzja. Posłuchaj, co powiesz na to? Kiedy rozmawiam z kimś dorosłym, a ty masz sprawę, po prostu podejdź i połóż mi tutaj rękę. To będzie taki znak, że chcesz ze mną pogadać. A wtedy ja zrobię tak, na znak, że wiem, że tam jesteś i że chcesz mi coś powiedzieć. Co o tym myślisz?
Dobra.
To ekstra, piąteczka! A, coś mi wpadło do oka.